Czy rekuperacja może być jeszcze lepsza? Czy może być jeszcze wydajniejsza? Czy może działać lepiej i sprawniej? Może. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Jeżeli już sobie powiedzieliśmy, że według mnie najlepszym sposobem dostarczania świeżego powietrza do domu jest system rekuperacji z odzyskiem ciepła, to warto byłoby pomyśleć, czy to wszystko, co możemy zrobić. No bo co można byłoby zrobić, żeby ten bilans energetyczny w tej wymianie powietrza jeszcze poprawić? Powiedzmy, że mamy zimę, minus 20 stopni na zewnątrz. Rzadko się to zdarza, no ale strzelam. Niech będzie minus 15 w nocy. Przy wentylacji grawitacyjnej do domu wpada nam powietrze o temperaturze minus 15 stopni, miesza się z tym plus 20, który jest w domu. Temperatura do kupy spada dziś do minus 12 i to wszystko potem trzeba nagrzać. Jeżeli ta wymiana powietrza jest ciągła, to w domu jest zawsze zimno i trzeba wiecznie grzać, więc to co mówię. Lejecie gorącą wodę do wanny, wyciągacie korek i lejecie non-stop. I to mniej więcej tak działa, że dolewacie zimnej wody, a pod wanną musicie palić ognisko, żeby było ciepło. Bez sensu. Mówiliśmy się, że rekuperacja jest spoko. Przy rekuperacji to powietrze z zewnątrz przy minus 15 wpada do rekuperatora. Tam następuje wymiana ciepła z powietrzem wywiewanym z domu w urządzeniu poprzez wymiennik i do naszego domu wpada powietrze o temperaturze powiedzmy około 10, no przepraszam, 15 stopni. Tam już nie ma tej wymiany, takiej tego mieszania się zimnego z ciepłym powietrzem, bo ta różnica między tym jest już w tym momencie w pomieszczeniu znikoma, to jest 5 stopni. Spoko, nie? Co się dzieje latem? Latem rekuperacja nam niewiele pomaga. Latem rekuperacja zasysa nam do domu powietrze o temperaturze plus 30 stopni. W domu chcemy, żeby było chłodniej, wywiewamy to powietrze, które powiedzmy będzie miało 20. To się miesza, nadal jest w domu cieplej. To trochę niekoniecznie chce działać. A może by tak to poprawić?
Co zrobić, żeby to poprawić? Dostarczyć do rekuperatora powietrze już wstępnie ogrzane lub wstępnie schłodzone. A jak to zrobić? Rozwiązaniem jest gruntowy wymiennik ciepła. Są różne typy wymienników. Możecie sobie poczytać w internecie, ja nie będę się teraz na ten temat rozwodził. Są rurowe, są otwarto, bezprzeponowe, przeponowe, płytowe i tak dalej. Poczytajcie sobie, rzucam tylko temat. Słuchajcie, jak to działa. Ja do swojego domu wybrałem gruntowy wymiennik ciepła, płytowy, bezprzeponowy. On najprawdopodobniej będzie zlokalizowany w domu pod garażem. Co to daje? A daje to tyle, że powietrze zanim trafi do rekuperatora, przechodzi przez ten wymiennik. Tutaj wrzucę Wam za chwileczkę mniej więcej zdjęcie, jak to wygląda. Natomiast chodzi o zasady działania. Powietrze zasysane z zewnątrz przechodzi najpierw przez ten wymiennik, który zakopany jest pod ziemią. Jak wiemy, pod ziemią temperatura jest bardziej stabilna niż na zewnątrz. I latem, i zimą. I teraz zimą przy minus tych 15 stopniach do rekuperatora pada już powietrze o temperaturze około 0 stopni. Ten wymiennik ciepła gruntowy zrobił nam robotę. Ogrzał nam to powietrze. I teraz to powietrze wchodzi do rekuperatora, miesza się z wywiewanym, przepraszam, wymienia energię z wywiewanym powietrzem i na anemostatach w domu już mamy powietrze o temperaturze 18, nawet 19 stopni. Czyli ile musimy dogrzać? 1-2 stopnie. A co się dzieje latem? Latem wiemy, że pod ziemią jest chłodniej. Byliście kiedyś w starej piwnicy, nie? Takiej nieodizolowanej za dobrze. Tam latem zawsze jest chłodno, a zimą zawsze jest cieplej. I to jest właśnie to. Latem przy 30 stopniach na zewnątrz do domu na nawiewniki wpada nam jakieś też 18-20 stopni. Czyli mamy pasywny system klimatyzacji. Rekuperacja i tak działa, i tak działa, bo wymienia powietrze w naszym domu przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Ale zasysa z zewnątrz już nie powietrze o temperaturze 30 stopni, a 8, no może nie 8, 12, 16. Przechodzi przez rekuperator, powiedzmy, że mamy 16-18 stopni na nawiewnikach. To jest darmowa klima.
Mało tego, to co wspominałem w poprzednim filmie, zajrzyjcie sobie, jeżeli nie oglądaliście, chodzi o jeden minus jedną wadę rekuperacji, czyli przesuszone powietrze w domu w czasie zimy. Gruntowy wymiennik ciepła, który jest bezprzeponowy i ma bezpośredni kontakt z gruntem, z takim żwirem tak naprawdę podsypką, załatwia nam to. Latem usuwa nam nadmiar wilgoci z domu, bo wpuszcza nam trochę bardziej suche powietrze. Zimą natomiast dzieje się coś odwrotnego. Łapie zimne powietrze z zewnątrz, przepuszcza przez to, to powietrze się nawilża. Co na to daje dodatkowo? Nie musimy kupować rekuperatora z wymiennikiem entalpicznym, który wymienia między tymi powietrzami jeszcze wilgoć. Jeżeli wymienia wilgoć, to wymienia różne inne rzeczy, które są w tym powietrzu, więc to już się nie do końca jest tak szczelne, jak przy starszej, że tak powiem, czy bardziej tradycyjnej technologii wymienników ciepła. Załatwiamy wilgotność, załatwiamy sobie klimatyzację latem i dużo mniejsze ogrzewanie zimą. Poszperajcie sobie w internecie, popatrzcie, jak to działa, bo ja Wam dokładnie powiem, ile mnie kosztował mój system, bo ja swoją wycenę już gdzieś tam wstępną mam, ale podczas budowy domu to nie jest tak ogromny koszt. A pamiętajcie, że to jest system pasywny. To zakupujecie raz w życiu pod ziemią i tam z tym nic więcej nie musicie robić. Warto? Polecam. Jak Wam ktoś będzie opowiadał, takie grzyby się zbierają czy coś, nie, w tym się nie zbierają grzyby. Jak zakopiecie po prostu rurę kanalizacyjną w ogrodzie i przez to będzie przepływać, to faktycznie, jeżeli tam się nie porobi odpowiednich spadków, żeby wilgoć gdzieś tam spływała sobie do studzienki, to może się okazać, że coś tam się zalęgnie. Więc tak, gruntowy wymiennik ciepła. Zdecydowanie polecam. Mało tego, już do istniejącego domu można to zamontować. Jeżeli macie tylko trawnik przed domem lub za domem, możecie wykopać w nim dziurę i to umiejscowić, to tak. Różnica jest tylko taka, że na trawniku jak to robicie i to nie jest pod budynkiem, to zapłacicie 23% VAT-u z tego co się orientuję. I dodatkowo trzeba całość przykryć warstwą styropianu, żeby odizolować to, szczególnie latem, od nadmiernego nagrzewania się od słońca w tym miejscu, bo wtedy ta wydajność letnia będzie mniejsza. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do łapek w górę i do komentarzy, bo to jest dla mnie ważne, żeby mieć dalej motywację, żeby robić to, co robię. I co? Zapraszam na kolejne filmy, a teraz lećcie i spełniajcie swoje marzenia. Cześć!